Życie Chase'a. Życie Chase'a to musi być naprawdę okropna rzecz. Najpierw się na niego krzyczy, on nic nie rozumie, co my do niego gadamy. Super po prostu. Się cieszę. No, cieszę, nie cieszę, ale czasami skargi muszą być na tego psa, bo tak krzyczy, że już mieliśmy kartkę na aucie, kartkę na drzwiach. Więc tak lepiej na niego uważać. Na dużego psa szczeka, a na małego szczeniaczka nie szczeka i się boi. Jejku, jaka mokra ta trawa. Ach, biedny Czesiu. Jakby co, to Chase to jest mój pies. Jakby ktoś nie wiedział. Czesinek bardzo lubi takie rzeczy typu piłka, przysmaczek, spacer. Nie lubi jeżdżenia autem, nie lubi też, jak się na niego krzyczy, od razu zaczyna samo krzyczeć, więc bez sensu. Jejku, jak zimno jest dzisiaj na dworze. Czesinek! Ej, gościu! Nie liż! Czemu ty wszystko musisz lizać? Bo tyle zdechła. Tak na razie wygląda okolica. A tak wygląda Czesiu. No nie liż tego! Ach, ciężkie spacerowanie z psem. A jeśli ktoś ma psa, napisze w komentarzu: mam psa, wiem jak to jest. Albo pies, po prostu pies. Ja wtedy przypnę serduszko. Trawka za płotem. O, ej. Ej! Na mnie śniegiem! Na mnie!
No my na razie mamy tyle ze śniegu, jutro Wigilia, więc czekajcie na wczesną pobudkę, będzie nowy filmik. Zobaczymy, czy jest coś pod choinką. Bo ja tam już włożyłam list od dawna. No, w sumie to wczoraj go pisałam. Bo ja jestem taka zapominalska. Ja w sumie <laughs> czasami zapominam, że mam urodziny w ten dzień, jak mam urodziny, więc... O, u nas tak trawa wygląda. Napiszcie, czy u was jest dużo śniegu, czy mało. A co to? Ja się boję. Okej. O, tutaj jest normalna. Tutaj inna. <laughs> XD. Jestem ciekawa, co Chase sobie teraz myśli. Może nagram później, co Chase myśli ze spaceru. No. To na razie na tyle. Subskrybujcie mój kanał. Dzwonkujcie. Łapkujcie. I koniec. Ale jeszcze jedno. Jeśli by się nie pojawił dzisiaj ten film, to wybaczcie mi, ale Chase ma dużo spraw na głowie. Pa!